Dawno nie grałem gier rankingowych. I dzisiaj to sobie zmienimy. Witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Bloons Tower Defense Battles 2 u mnie na kanale. Na samym wstępie chciałem z góry podziękować każdej osobie, która już w tym momencie zostawi pod tym filmem pozytywną ocenę. Niezwykle mnie to motywuje, pomaga się to rozwijać mojemu kanałowi, także jeszcze raz chciałem wam za to podziękować. No i słuchajcie, my dzisiaj zagramy sobie rankedy. Aktualnie jestem na trzeciej arenie i jestem bardzo ciekaw, czy osoba taka jak ja, która w tym momencie zupełnie nie wie, co jest na topie, jeśli chodzi o wieżę, bo tak jak mówiłem zresztą w poprzednim filmie dotyczącym Bloons Tower Defense Battles 2, o proszę, nie mam kupionych tych jednostek, będę musiał je kupić. Ostatnio trochę mniej w tę grę gram. Jestem po prostu bardzo ciekaw, czy mając tylko wiedzę o tym, jak ta gra działa, czy sobie poradzę, po prostu. Także to mniej więcej jest pomysł na ten odcinek. Teraz tak, a zagram tym zestawem pewnie, dlaczego nie? Chociaż ta Quincy tak średnio mi pasuje, ale zagadałem się i nie zdążyłem jej zmienić. Zobaczymy, ja mówię, jestem mega, mega ciekaw, jak mi pójdzie na grach rankingowych. Trzecia arena to nie jest jakoś mega wysoko, zawsze, zawsze to mówię. Ale jednak, tak jak mówię, ja również dawno nie grałem i totalnie też nie wiem, co aktualnie jest dobre, co aktualnie jest słabe po najnowszych zmianach i tak dalej, i tak dalej. Wam ogólnie, jeżeli wracacie do gry po długim czasie, po długiej przerwie, polecam zawsze oglądać jakichś youtuberów. Akurat w Polsce zbyt dużo osób nie nagrywa Bloons Tower Defense Battles 2. Nie wiem, czy w tym momencie nie jestem jedyną osobą w ogóle, która nagrywa tę grę. W każdym razie polecam zawsze zajrzeć, czy to właśnie na jakichś youtuberów zagranicznych, czy coś i tam sobie sprawdzić, co aktualnie jest mocne. Ale wydaje mi się, i właśnie to też chcę sprawdzić na tym materiale, że jeżeli gracie na niższym poziomie, to nie musicie grać tym, co jest najmocniejsze, tym, co jest w mecie, tylko możecie grać na spokojnie, czym chcecie. Tak naprawdę wystarczy wam podstawowa wiedza odnośnie gry, żeby te mecze wygrywać. A przynajmniej tak mi się wydaje, dzisiaj właśnie chcę to sprawdzić, bo tak jak mówię, w tym momencie nie mam pojęcia, co jest w mecie i po prostu sobie to sprawdzimy. W sensie sprawdzę, jak bez tej wiedzy sobie poradzę. Generalnie niedługo będą u mnie też materiały już z Bloons Tower Defense Battles 2 odnośnie tego, co aktualnie jest mocne i tak dalej, i tak dalej. Ciągle się zastanawiam, czy nie próbować trochę potryhardować po to Hall of Masters, ale to tak jak mówię, póki co się zastanawiam, będę na pewno na bieżąco na kanale informował, także osoby, które są zainteresowane tą serią, będą śledziły odcinki, to na pewno będą te informacje miały, czy ja będę puszował do tego Hall of Masters, czy też nie. Okej, z ważniejszych rzeczy, myślę, że niedługo pojawi się problem natury takiej, że nie będę miał Czy ogólnie, pojawi się problem najpierw z grupami balonów, a potem ze sterowcami. Więc może ja sobie na razie dostawię małpkę z bumerangiem. Po prostu zróbmy w ten sposób. Okej, no wysyłanie tych zielonych balonów raczej nie ma zbyt dużego sensu, bo w tym momencie one jeszcze wylatują bardzo wolno. Teraz już mógłbym je wysyłać, one powinny teraz znacznie szybciej wylatywać. Dzięki temu ten przychód będę ciutkę szybciej budował. Okej, przeciwnik również gra magiem. Ja w tym momencie będę raczej próbował najpierw zbudować to ulepszenie za 1500, żeby sobie ogarnąć wszystkie grupy balonów. Potem będziemy stawiali jeszcze jednego maga tutaj, dam go pod zdejmowanie kamo oraz pod nekromantę. To jest mniej więcej mój pomysł na ten początkowy etap gry. Runda siódma, ja w tym momencie uzbierałem na ulepszenie i chyba w idealnym, bo akurat lecą zgrupowane czarne balony. Potrzebuję jeszcze drugiego ulepszenia na dół. To jest bardzo ważne, łączcie zawsze górne ulepszenie z tym dolnym, ponieważ ono zwiększa damage i to zwiększa, no to jest naprawdę istotna sprawa, tak? To jest naprawdę istotna sprawa. Nie wiem, nawet mogliście to zobaczyć przed chwilą, jaka ogromna była różnica. Nie radziłem sobie. Momentalnie jak to ulepszyłem, jak kupiłem te dwa upgrade'y na dole, które kosztują mega mało, to momentalnie zacząłem dawać radę, więc no, sami możecie sobie tutaj <laughs> odpowiedzieć, to jest naprawdę spora, spora różnica. Dobra, ja w tym momencie chciałem postawić maga i będziemy sobie szli tutaj pod nekromantę. Najpierw będę szedł pod zdejmowanie kamo. Wydaje mi się, że zastanawiam się poważnie, czy sama małpka z bumerangiem chyba mi nie wystarczy na... Raczej nie wystarczy na fioletowy rush. Dobra, skoro nie wystarczy, to dobrze by było, żebym ja... Może zrobimy tak i postawimy tu nekromantę. To mi się wydaje, że ma najwięcej sensu w sumie. Bo i tak tego maga z tyłu jako tako nie potrzebujemy. Natomiast on ma dosyć dobrą defensywę na kamo balony. Ma tego snajpera. Wydaje mi się, że balony w grupie mogłyby być dla niego problemem. Ale nie zebry. Chociaż chcę zobaczyć, czy ten snajper jest już ulepszony na górny drugi tier. Bo jeżeli jest ulepszony na dolny, w sensie na górny drugi tier, to on zebry one-shotuje, ten snajper. Bo górny drugi tier, no właśnie to powoduje, że snajper ma taką siłę przebicia, że jest w stanie one-shotować zebry. Więc cóż, ale myślę, że na przykład z Regrow Rainbowami mógłbym mieć trochę problem. Wyślę na niego taki mój standardowy rush, który dosyć często wysyłam, czyli zboostujemy, zrobimy coś takiego i coś takiego. To jest Regrow Rainbowy przykryte zebrami, przykryte fioletami. To jest bardzo mocny rush. Wysyłałem bez kamuflażu, bo oczywiście z kamuflażem po pierwsze byłoby droższe. Jejku, ta emotka jest przecudowna. Po pierwsze byłoby droższe, gdybym wysyłał z z kamuflażem. Po drugie, nie było takiej potrzeby, o, mam win streak, super, to może uda nam się wbić czwartą arenkę dzisiaj. Po drugie, nie było tak jak mówię, nie było takiej potrzeby, bo on i tak widział kamo. Mam wrażenie, że większość jego jednostek widziała balony z kamuflażem. Miał maga chyba, który widzi kamo i miał snajpera, który również widzi kamo. To był snajper ulepszony pod środkową ścieżkę. Gramy znowu z tym samym przeciwnikiem. Zagram jakąś inną strategią, zagrajmy, nie wiem, wezmę cokolwiek, nie będę jakoś specjalnie, znaczy cokolwiek to dużo powiedziane, ja wiadomo, jakąś tam intuicję mam, no bo wiecie, na tych mapach, o, weźmy coś takiego. <laughs> To mi się wydaje bardzo mocna strategia, ale przynajmniej kiedyś była. Ja na tych mapach, wiadomo, dużo meczy zagrałem i tak dalej. W tej grze mam chyba ponad 1000 gier rozegranych. A może przesadziłem? Chyba nie, chyba ponad 1000? Możemy to sprawdzić, to jest do sprawdzenia, przecież statystyki są dostępne, ale na pewno trochę gier mam. Z tego, co się orientuję, w ogóle Dartling Gun jakoś tam ponownie wrócił do łask, tak mi się przynajmniej wydaje, ale to zaraz sobie w sumie sprawdzimy. No i co, zaczynamy od Dartling Guna. Tak jak mówię, nie wiem, czy to jest dobry wybór tych jednostek, czy zły. Łódź podwodna była osłabiana, ja to pamiętam. Gram po prostu jak mi podpowiada intuicja. Jest woda. Zawsze biorę tak, zawsze staram się mieć coś do zdejmowania kamo, bądź coś, co bije kamo, ale to musi być wtedy coś, co dobrze sobie radzi z balonami, z kamuflażem. No bo jeżeli nie będę miał nic, co zdejmuje, to wtedy jedyna jednostka w moim zestawieniu, która widzi kamo, jest odpowiedzialna za cały kamuflaż, jaki będzie leciał. Takie zestawienie ogólnie jest mega mocne, bo tu wszystko bije kamo w tym zestawieniu. Tu mamy jeszcze zdejmowanie. Mamy Dartling Guna, który i tak bije kamuflaż, więc jakby docelowo. <laughs> Także nie pamiętam. Dobra, pójdziemy sobie pod dolną ścieżkę w tym momencie. Chyba dam na razie, a zostawię na normal. Jejku, jak dobrze, że w tej części, jak się zostawi tego Dartling Guna na normal, to jakby on nie lata za kursorem, tylko wyklikacie, gdzie ma się przestawić. To jest tak super, dlaczego tego nie było w Battles 1? To mi zawsze tak przeszkadzało w Battles 1, że za każdym razem Dartling Gun za kursorem wam latał, że to była jakaś masakra, naprawdę. Piąta runda, mamy bohatera, trochę późno w sumie. Mógłby sobie levelować już od wcześniej, mogłem go wcześniej trochę postawić, on jest bardzo mocny. Fajny jest w tym zestawieniu, bo generalnie jak gracie Dartling Gunem, pamiętam, że pojawia się problem przy żółtych balonach, które można puszczać w grupie. To jeszcze chyba nie jest ta runda, czy już one są w grupie? Nie, nie są, w sensie z odstępami wylatują, ale w momencie, w którym jest taka runda, że to jest chyba siódma runda, że możecie wysyłać żółte balony w grupie, w sensie, że one nie są z takimi odstępami, tylko są tak bardziej obok siebie. Teraz?
Tak, no to wtedy Dartling Gun zaczyna mieć problem i zazwyczaj trzeba dostawić drugiego Dartling Guna na przykład. Chociaż teraz z tego co pamiętam 022 Dartling Gun to był w stanie sobie z tym poradzić. No w każdym razie ten bohater generalnie jest bardzo fajną alternatywą właśnie do obrony na tego typu rundy. Okej, on odpalił w ogóle skilla tej Quincy. W strasznie dziwnym miejscu w sumie postawił Quincy. No lepiej byłoby chyba tutaj, nie? Bo tak trochę marnuje zasięgu, tak? Trochę marnuje zasięgu tej jednostki. No ale cóż, nie moja sprawa. Chociaż czasami to nie zawsze tak jest z tym zasięgiem, nie? Na przykład Churchill ma coś takiego, że go czasami warto postawić. Ja się teraz jak zastanawiałem się, gdzie go postawić, zastanawiałem się, czy na przykład tu go nie postawić. Bo wiecie, on działa trochę jak Juggernaut, więc tu atakowałby tu, po linii takiej powiedzmy prostej, czy ten i tu. Jakby, wiecie, trzeba go postawić tak, żeby wykorzystywać ten jego pierce olbrzymi. I tu w sumie, ale w sumie tu, gdzie go postawiłem, to jest spoko, bo atakuje tu, plus te balony na dole też dostają. Tu atakuje naukowc też czasami, więc to też jest mega spoko. No, ciężko właśnie mi zawsze z tym, z Churchillem to sobie ogarnąć, jak on w sumie powinien stać. Dobra, leci na mnie całkiem sporo balonów. Odpalę skilla. Ten skill za dużo nie zmieni, zboostujmy. Zboostujmy, zboostujmy. Nie ma co. W tym momencie ja sobie po prostu oszczędzam, więc wysyłam niebieskie balony. Oszczędźmy trochę. Oszczędzimy sobie na rakiety, w razie czego. Także będę miał 5600. Już postawię te rakiety, bo będę miał problem ze zwykłymi rushami, tak? Ogółem tak, no cóż, kolega gra tą samą strategią co przed chwilą, więc tak naprawdę zadziała na niego to samo co przed chwilą. Nie zawsze tak jest, bo czasami jeżeli kogoś pokonacie na krótkiej mapie, to może się okazać, że jego strategia na dłuższej mapie wybroni, nie? Na przykład ta mapa jest chyba trochę dłuższa niż Glade, bo przed chwilą graliśmy w sumie na jednej z krótszych map. Więc tu podejrzewam, że snajper jest szansa, że te regrowy może wybronić. Te regrow rainbowy. Ale i tak chcę spróbować. <laughs> I tak chcę spróbować, pewnie, że tak. Bierzemy regrowy. Okej, a zróbmy tak. Dobra, i let's go. W ten sposób. Tam jeszcze są te ceramiki. Dużo fioletów. Ja myślę, że on na same fiolety sobie po prostu nie radzi.
Bo snajper, mimo tego, że jest bardzo, bardzo mocną jednostką, to jednak jak jest za dużo balonów, to snajper tego nie ogarnie pod środkową ścieżkę. On nie jest złym upgrade'em, jeżeli ktoś wysyła na przykład zebry, ale tutaj te fioletowe balony mają to do siebie, że są blisko siebie, są mega szybkie, to takie lepsze różowe balony, które mają więcej życia. Więc po prostu to nie jest tak, że snajper je one-shotuje, ale nie nadąża po prostu, wiecie, nie ma takiego speed ataku, żeby to ogarnąć. Dobra, lecimy kolejny ranked, póki co dwie gry wygrane. Gram, wiecie, totalnie jak mi intuicja podpowiada, zero jakiejś świadomości, co jest aktualnie jakąś mocną strategią. No i póki co idzie mega, mega dobrze. Ale też dostaliśmy dwa razy tego samego przeciwnika, więc to wiadomo. Okej, tutaj zagrałem Beniaminem, pewnie, że tak. I zagramy do tego... Ja bym chciał zagrać łódką. Może tak. Może jakimś tak shooterem. W ten sposób może zagramy. Jest dziwne połączenie, bo jest jedna jednostka, która nie ma opcji, że widzi camo bez zdejmowania, a my nie mamy nic do zdejmowania camo w tym zestawieniu. Jest to oczywiście tak shooter, bardzo mocna jednostka, ale jak nie widzi camo. Generalnie powinienem starać się tę grę skończyć raczej szybciej niż później, bo jestem raczej słabo sobie radzę z DDT. Wprawdzie mam Ninja Małpkę, więc tragedii raczej nie ma, ale jednak wydaje mi się, że no mówię, że z tymi DDT będzie kiepsko. Na pewno lepiej by było, gdybym miał Monkey Village. I wtedy, wiecie, środkowy upgrade, tak shootery, mega fajnie to działa. <laughs> Ostatnio nagrywałem taki film z Bloons Tower Defense Battles 2. On był już jakiś czas temu, więc może nie tak ostatnio, ale do miesiąca temu na kanale, jak sobie poszukacie, to znajdziecie, gdzie właśnie tak shooterami z Monkey Village broniłem się przed takim wielkim rushem z DDT. Mega fajnie to wyszło, więc bardzo polecam. <laughs> Okej, no przez to, że postawiłem Beniamina, no to mam trochę kłopoty na początku. No, zaczynanie łódką jest trochę kłopotliwe. Tutaj jeszcze sama struktura tej mapy nie pomaga. Zboostujmy. Nie ma co kisić boostów. Sama struktura mapy nie pomaga. Na razie wysyłam w takim razie tylko balony. Ej, ja to mogę przegrać. Dawajcie, hotshota. No, dawaj, dawaj, dawaj. Ale to dlatego, że głupio postawiłem tę łódkę. Zdążę? Dobra. Powinno być ok. Teraz. 30 HP, masakra. Głupio postawiłem tę łódkę, bo nie wiem, czy widzicie, ale jak ona atakuje tutaj na dół, to te jakby pociski po drugiej stronie się totalnie marnują. Ja powinienem ją postawić bardziej na środku, ale nie postawiłem, miałem to z tyłu głowy, żeby ją postawić bardziej na środku, ale nie zrobiłem tego tylko i wyłącznie dlatego, że pomyślałem sobie, że to bez sensu, bo potem będę miał problem, żeby zmieścić więcej łódek. I przez to prawie przegrałem. No nic, czasem tak bywa, ale ważne, że nie przegrałem. <laughs> Ważne, że nie przegrałem. Tutaj pójdziemy sobie oczywiście pod Blade Shootera. Ogółem zauważyłem, że można sobie w Bloonsach już ustawić skróty klawiszowe. Normalnie, że możecie sobie ustawić, pod czym sprzedajecie i tak dalej, i tak dalej. Nie wiem, czy chcecie osobny film na ten temat, to po prostu <laughs> to nie jest jakieś super, super skomplikowane, ale zauważyłem, że jakby wydawało mi się, że od początku gry nie było takiej możliwości, a teraz jest. To taka ciekawostka, że jeżeli, nie wiem, przeszkadza wam, że na przykład wieżę sprzedaje się backspace'em, to teraz możecie to zmienić i na przykład sprzedawać wieżę, nie wiem, czym tam sobie chcecie. <laughs> Chociaż nie do końca czym tam sobie chcecie, bo ja chciałem zmienić na lewego alta sprzedawanie wież dzisiaj, bo jest blisko spacji, ja często trzymam kciuk na spacji, więc sprzedawanie byłoby dla mnie mega wygodne. To nie mogłem ustawić lewego alta, więc nie wiem. Na razie nic nie mam zmienionego, ale będę ogarniał i ewentualnie jak sobie coś ustawię, to dam wam znać, ale póki co nic nie mam zmienionego w tym momencie, ale zauważyłem, że da się ustawić w tej gierce już normalnie w grze skróty klawiszowe, więc mega, mega spoko. Okej, on tutaj widzę prawdopodobnie będzie szedł pod nekromantę. Nekromanta, inżynier. Fajne połączenie, w sensie inteligentnie, bo tutaj ma pod zdejmowanie kamo, inżynier oczywiście ma również ścieżkę pod zdejmowanie kamo, ale jest to raczej słabe ulepszenie. Na pewno nie tak dobre jak ten mag, więc fajne połączenie, mag pod zdejmowanie kamo, inżynier oczywiście tutaj będzie prawdopodobnie Bloon Trap. Fajne na początek gry, tak jak mówię, Bloon Trap przed grupami balonów, mega spoko sprawa. Natomiast ja w ogóle powinienem oszczędzać sobie na Monkey Pirates, bo na przypale będzie. Wiecie, jak on by wysłał teraz na mnie dużo fioletów, to to by było po mnie. <laughs> Dawaj, dawaj. Nekromanta, okej, spodziewałem się. Dobra, ulepszę w ten sposób już. W razie czego Blade Storma. Chociaż jeżeli puści na mnie duży rush camo, to nie wybronię. Jeżeli poleci duży rush balonów z kamuflażem, to ja tego nie wybronię. Pójdźmy w ten sposób. Na spokojnie. Trochę mam mały przychód, tak szczerze.
On bardzo fajna defensywa, bardzo fajne połączenie jednostek. No jest to... Będzie ciężko na niego. Przede wszystkim zdejmowanie camo, dobra defensywa przed balonami z kamuflażem, snajperzy, więc od razu nadrabia na sterowce. Wiecie, bo czasami jak ktoś dobrze sobie radzi z grupami balonów i tak dalej, to jego na przykład strategia jest dziurawa w przypadku walk przeciwko sterowcom. A tutaj mamy sytuację, że wiecie, na sterowce on sobie po prostu ulepszy jednego snajpera, trzeci tier do góry na początku mu spokojnie wystarczy, to jest snajper, który zadaje kolosalny damage, więc no. No tutaj bym chciał postawić jeszcze. I tu będziemy szli pod dolną ścieżkę.
Nice.
Tu będziemy szli pod sticky bomby. Choć może lepiej, żeby sticky bomby były na początku, sam nie wiem. Póki co dajemy radę, po prostu farmię. Trochę mógłbym zwolnić. Okej, ogólnie dosyć mocny rush. Muszę zboostować. Mam za mało życia, żeby pozwolić sobie na coś takiego. Tylko że on mnie teraz zraszuje, nie? Weźmy stuna. Okej, <laughs> Nie wiem, czy to widzicie, ale rainbowy przykryte. Bardzo, bardzo taki mocny rush. Nieprzyjemny. Czyli rainbowy przykryte tymi, przykryte różowymi balonami. Fajny bardzo rush, w sensie no fajnie pomyślane. Ale nie ma mocno ulepszonych tych snajperów, wiecie? Ja się skuszę i wyślę na niego jednak jakiś trochę większy rush. Zróbmy to. I jeszcze różowe balony. Nie ma Bloon Trapa. O, super. <laughs> Dobra, dał radę, dał radę. Jednak snajperzy zrobili robotę. No dobra, trudno. Ale też już wiecie, chciałem zaatakować, nie mogę się tylko bronić. Nie można się tylko bronić. 1500 wbijam przychodu. W tym momencie to jest gra na sterowce. Wystarczy, wysłałby dużo opancerzonych sterowców i ja tego nie wygram. Z tym sobie powinienem poradzić bez zrobienia w sumie czegokolwiek. No dokładnie. Dokładnie. Tutaj pójdźmy pod te sticky bomby.
Level up.
Dobra. Tu pójdziemy już w ten sposób, pod Shinobi. Żeby się już powolutku stakowało. Ojejku, dobra, ten skill nie tak tu działa. Przyzwyczajenie z Bloons Tower Defense Battles 1, sorry. <laughs> A to jest Bloons Tower Defense 6, nie Battles 1. Okej, snajper ulepszony już pod damage, stricte przeciwko sterowcom. Wydaje mi się, że jak mu puszczę ząbka, to będzie miał problem. Jak ulepszy tego snajpera na stunującego, ten ząg nawet nie jest, wiecie.
Okej, zboostował po prostu, spoko. I na stunującego. Dobrze, dobry pomysł, ale ja w tym momencie, kolego, wysyłam dwa opancerzone sterowce i je boostuję. I teraz tak, nie wiem, jak on ma tego snajpera ustawionego, ale jeżeli ma na first, ma na first. Okej, bo widzicie, te sterowce się tak nie mogą ruszyć. Czyli ma snajpera na first ustawionego. Okej, spoko. Spoko. Odpalił boosta w najgorszym momencie, bo ten sterowiec jest na tych kościach i ci snajperzy go nie widzieli przez chwilę. <laughs> Okej, ale odpali skilla Beniamina. A nie, nie wiem, dlaczego nie odpalił. Przecież mógł obniżyć tier.
Guys, level up.
Dziwne. O ile to działa tak, jak pamiętam. No nie wiem. Ja tutaj na pewno po prostu flash bombę chcę odpalić i wydaje mi się w ogóle, że wygraliśmy. Wydaje mi się, że wygraliśmy. Dokładnie. Ale nie był to taki łatwy mecz. Szczególnie z tymi snajperami. No ale powiedzmy, że tak mi się wydawało, że to może wyjść. Ale w sumie spoko, że ustawił sobie tego snajpera stunującego na first, ale zboostował w najgorszym momencie, jakby nie mogę zrozumieć, ten ząb był w tych kościach, więc snajperzy nie widzieli. Jak sobie cofniecie, to zobaczycie, że snajperzy go w ogóle nie widzieli. No, moi drodzy, chwila, króciutki odcinek, a udało nam się wyjść do czwartej areny, także tak jak widzicie, bez większej wiedzy, przynajmniej w tym momencie odnośnie tego, jaka jest meta i tak dalej, można spokojnie wbić czwartą arenę. Czy wyżej? Pewnie tak, wydaje mi się, że można spokojnie wejść do Moab Pit, nawet może do BFB Colosseum. Także jeżeli powstrzymuje was przed graniem w Bloons Tower Defense Battles 2 to, że nie wiecie, co teraz jest mocne, czy coś w tym stylu, to absolutnie nie musicie się tym przejmować. Tak jak widzicie, ja też nie wiem i jakoś mi to idzie. Fajnie, że dodali też tutaj ilość punktów, jaką kto ma, że można, wiecie, jakoś realnie się do tego odnieść, do tego rankingu na Hall of Masters. Czy gościu ma 3000 gier, 3800, <laughs> okej. 2300 winów. Okej. Dobra, ja nie przedłużam. Życzę wam miłego dnia, do usłyszenia, do zobaczenia na kolejnych filmach. Trzymajcie się ciepło, cześć!